Dzień dobry, nazywam się Leszek Buczak, a to już 13. dzień w 30-dniowym wyzwaniu Serwaka. Wczoraj mówiłem na temat różnicy między manipulacją i perswazją. I jakby na ratunek, <laughs> dla wsparcia, chyba to jest rzeczywiście realizacja prawa przyciągania, pospieszył mi Ray Edwards, który w dzisiejszej audycji powiedział, zacytował z kolei Ziga Ziglara: sprzedaż jest sposobem na przeniesienie Twojej fascynacji produktem lub usługą na Twojego klienta. To stwierdzenie zawiera jedno bardzo silne założenie, mianowicie, że ta fascynacja rzeczywiście w Tobie jest. I myślę, że rzeczywiście jest to jakby inny sposób powiedzenia tego, co ja powiedziałem wczoraj. Ja mówiłem o etyczności biznesu, o głębokiej wierze w to, co robisz. Tutaj jeszcze dochodzi rzeczywiście sprawa tych uczuć typu lubię, nie lubię. No bo jeśli rzeczywiście lubisz swoją pracę, lubisz swój produkt, jeśli sprzedajesz rzeczy, które kochasz, to jeśli próbujesz namówić kogoś do podzielenia twoich uczuć, do podzielenia twojej miłości i do kupna od ciebie tego produktu, to nie może być mowy o manipulacji. Mam nadzieję, że takie podejście jest Ci bliskie i że te słowa trafiają do Ciebie. Bardzo dziękuję Zigowi Ziglarowi i Rayowi Edwardsowi za wsparcie. Oczywiście bardzo dziękuję Dawidowi za ciągłe oglądanie moich filmów i komentowanie. Bardzo jest dla mnie ważne to wsparcie. Ponawiam moje życzenia udanego weekendu, bo rzeczywiście pogoda jest fajna. Mam nadzieję, że bawicie się dobrze. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Uśmiechnij się. Cześć.